Afera z pszczołami jest na maksa. Chcą zeżreć po prostu wszystko, nie? Żeśmy się schowali w naszym budziaku. My tą przyczepkę kupiliśmy za 200 zł, ona jest wyrejestrowana i to tak na próbę, coś tam, aby była jakaś buda, nie? Żeby się schować przed deszczem czy coś takiego. No ale będziemy próbować sobie tutaj na miejscu od razu miód wykręcać. Ja tu zaraz zrobię podłogę, tu na razie Hania się bawi. Płyty na podłogę są. Ja mogę sobie w tym śmiało stanąć, o dziwo. Jak tu sobie siateczkę przymontuję na tą srebrną taśmę, taką moskitierę, więc jak to otworzę, to będzie mi wiało chłodno, nie? Po głowie, a pszczoły nie będą wlatywać. Okna to samo, może coś tam stworzę. No starczy miejsca, nie? Tu sobie postawię na przykład miodarkę, o. Tu będę miał garnek, będzie sobie leciało, nie? Tu sobie zrobię jakiś stoliczek z tego narożnika, żeby mieć tą moją odsklepiarkę na tym, nie? Ja mam taką oryginalną, taką fajną, żółtą. No, tutaj co? Tu będą, no wiadomo, korpusy stałe, puste, pełne ramki, nie? No i od razu drzwi, żeby to wszystko wywalać. No i to wydaje mi się, że ogólnie tak, żeby mieć taką o tam pasieczkę, to starczy, żeby na bieżąco to powykręcać i wywieźć wtedy samochodem już długą, żeby nie jeździć z tym miodem w tych plastrach. No, to tak najprościej, nie? Najtaniej, najprościej. No. To właśnie trzeba o tym myśleć, że jak wynajdziemy jakąś taką przyczepkę sobie, nie? To wtedy możemy sobie ją kupić za grosze i faktycznie, powiem szczerze, 200 zł to jest takie coś, że możemy sobie w tym posiedzieć w razie czego, żeby nam nie padało na głowę. To za 200 zł nawet dobrego namiotu się nie kupi, nie? Bo to w namiocie też by mógł takim fajnym namiocie, chociaż wędkarskim, takim wysokim z parasolem, z siatkami. No ale no co, no to no. Jesteś na wolnym powietrzu, a tak chociaż masz taką budę zamkniętą. No dobra, no to by było wszystko, takie przedstawienie takiej chyba najbardziej banalnego sposobu, żeby sobie na spokojnie wykręcić miód i być na miejscu, żeby te pszczoły nam tutaj nie latały, bo to wiadomo, jak późniejszy miód zawsze możemy sobie jakiś cukier schować, syrop, coś jest upaprane od cukru, to możemy sobie pochować tutaj do budy, pszczoły nie wlecą. No to by było tak wszystko i życzę miłego.